Bardzo serdecznie Was witam. Dziś w innym miejscu, ale tak nieraz bywa. Na początku chciałbym zapytać Was, czy czegoś nie zgubiliście. Sprawdźcie. Wszystko macie? Okej. Zacznę dzisiaj od, moi drodzy, od łacińskiego przysłowia autorstwa Publiusza Flawiusza Wegecjusza. <laughs> Mocne. Publiusz Flawiusz Wegecjusz, historyk z czwartego wieku, który powiedział takie przysłowie łacińskie: Si vis pacem parabellum. Jasne. Jeżeli chcesz pokoju, szykuj wojnę. Wiecie, poznałem to przysłowie w liceum i później im byłem starszy, tym coraz bardziej rozumiałem i docierała do mnie treść tego przysłowia, że ona jest ciągle aktualna. Że jeżeli chcesz pokoju, to musisz się gotować do wojny. Żyjemy w takich warunkach tutaj na ziemi, że jeżeli chcesz prawdziwego pokoju, to musisz stanąć do bitwy. Życie każdego człowieka, czy tego chce, czy nie, przebiega w atmosferze pewnego zmagania, walki. Jest tak? I chociaż przeżywamy oczywiście chwilę spokoju, relaksu, są to popołudniowe drzemki, spacery po lesie, weekendowe wypady w góry, kino, sanatoria, wakacje, urlopy. Moglibyście pewnie wymienić jeszcze wiele innych chwil, gdy czujecie się niezagrożeni, spokojnie. Ale to nie zmienia faktu, że życie to bardziej pole bitwy niż pięciogwiazdkowy kurort. Im człowiek starszy, tym bardziej tego doświadcza. Tym bardziej jest tego świadomy. Musisz być czujny i waleczny w tych warunkach, w których przyszło nam żyć. Musisz bronić, musisz atakować, gdy trzeba okazywać zdecydowany sprzeciw. Wszystko po to, by zdobyć Boży pokój i życie. Dla siebie, ale i też dla innych.
Zarówno tu na ziemi, jak i kiedyś w wieczności z Jezusem. W Psalmie pięćdziesiątym szóstym, trzecim wersecie, jednym z moich ulubionych psalmów, czytamy: Wrogowie moi nieustannie czyhają na mnie. Tak wielu przeciw mnie walczy. Tak wielu przeciw mnie walczy. Człowiek toczy wiele bitew, wojen, potyczek. Większość zupełnie niepotrzebnie. Mimo iż wydaje się nam, że walczymy o swoje, w słusznej sprawie, to wiele z tych walk tak naprawdę nic nam nie daje. Sieje jedynie spustoszenie, wyniszcza, osłabia, pozbawia tego, kim jesteśmy i co mamy. Tracimy w tych wojnach godność, przyjaciół, rodziny, ideały. Dystansujemy ludzi. Jesteśmy coraz bardziej samotni, wyizolowani, nieufni. Tak już jest, że często walczymy nie na tym polu, gdzie trzeba i nie z tym, kto naprawdę jest naszym przeciwnikiem. Często walczymy nie tam, gdzie trzeba i nie z tym, kto naprawdę jest naszym przeciwnikiem. Dlatego jeżeli chcesz prawdziwego pokoju, zaciągnij się do właściwej armii i pod dowództwem jedynego właściwego króla rozpocznij wojnę o życie. O życie swoje i tych, którzy są wokół ciebie. Przede wszystkim przestań walczyć sam. Przestań walczyć sam. Przestań walczyć o swoje. I przestań walczyć według własnego pomysłu. Chciałbym tą radę dzisiaj wam dać, bo wierzę, że Bóg tą radę kiedyś zwrócił, pokazał i poddał mi. Przestań walczyć sam o swoje i według własnego pomysłu. Wtedy nie dasz się oszukać. Wtedy nie pobłądzisz, nie zginiesz, tak jak Adam i Ewa.
Oni też podjęli walkę, tak? Oni też weszli w konflikt, tylko nie z tym, kim należało. Oni nie weszli w konflikt, nie sprzeciwili się diabłu, tylko wypowiedzieli posłuszeństwo Bogu. Weszli w konflikt z Bogiem. I czyż nie jest tak często z nami, że wydaje mi się, wydaje nam się, że podejmujemy właściwą walkę, a tak naprawdę stajemy w opozycji i konflikcie do Boga, bo On czegoś zupełnie innego chce na ten czas od nas. Dlatego jeżeli chcesz prawdziwego pokoju, niebiańskiego pokoju, gotuj się do bitwy, gotuj się do wojny, ale najpierw spójrz na Jezusa. Ucz się od Niego. On nie walczył z ludźmi. Oczywiście toczył wojnę, w której bronił, sprzeciwiał się, atakował, ale nigdy nie niszczył ludzi. Amen. On nigdy nie niszczył ludzi. Precyzyjnie uderzał w duchowego przeciwnika, diabła. Rozwalał jego twierdzę i uwalniał jeńców. Ułaskawiał, czynił ludzi wolnymi. W drugim liście do Koryntian, dziesiątym rozdziale, wersety od trzy do pięciu czytamy. Chociaż bowiem w ciele pozostajemy, nie prowadzimy walki według ciała, gdyż oręż bojowania naszego nie jest z ciała, lecz posiada moc burzenia dla Boga twierdz warownych. Udaremniamy ukryte knowania i wszelką wyniosłość przeciwną poznaniu Boga i wszelki umysł poddajemy w posłuszeństwo Chrystusowi. To jest nasza walka. To są wskazówki do naszej bitwy. Nie walczymy z ludźmi, choć nieraz może to tak wyglądać. Może tak to ktoś zinterpretuje. Bo przecież Jezus nie walczył z faryzeuszami, tak? A patrząc na to, co mówił do nich, można by powiedzieć, że walczył. On ich kochał. Sprzeciwiał się duchowym siłom próbującym zatrzymać tych ludzi. I robi to do dziś. Zwierzchnością trzymającym ludzi z dala od Niego. Dystansującym, stającym między człowiekiem a nim. Uderzał w te siły, byśmy mogli być blisko Jezusa.
Zatem nie sami, nie swoją mocą, według swojego pomysłu, nie swoją siłą, ale mocą Ducha Świętego. Wy wszystko wiecie. Po co ja to mówię? Ale miałem takie przynaglenie, żeby o tym przypomnieć, słuchajcie. Żeby o tym przypomnieć właśnie tobie. Może myślisz, ach, no, ja o tym wszystkim wiem. To pewnie do brata, do siostry. Ma ciężki czas dzisiaj. Bierzmy do tej walki oręż z nieba. Nie nasz. Nie kogoś innego, kogo podziwiamy albo komu wyszło ostatnio. Bierzmy zbroję wykutą specjalnie dla ciebie i dla mnie. Na naszą miarę, którą Bóg, Bóg ma przygotowaną. Przypominacie sobie historię Dawida, który postanowił przeciwstawić się, wejść w konflikt z filistyńskim wojownikiem Goliatem? Nikt nie wierzył, że ten młody chłopak pokona takiego giganta. Ale gdy się uparł, gdy powiedział, że pójdzie na niego, to w końcu król Saul ustąpił i e, co zrobił? Dał mu swoją zbroję. Nie byle jaką. To była zbroja królewska. To była zbroja wyjątkowa. Chyba jedyna taka w Izraelu. Dał mu swój miecz. Ale wiecie, gdy, gdy Dawid to ubrał i wziął ten miecz do ręki, to nagle się okazało, że nie bardzo może się w tym ruszyć. I tak jest z nami, gdy próbujemy walczyć w niewłaściwym rynsztunku. Tak jest z nami, gdy próbujemy walczyć duchowo, nie tym, co jest dla nas na ten czas. Tylko usłyszeliśmy o czymś, bierzemy coś skądś. Bóg ma dla ciebie wyjątkowy ekwipunek wojenny, przygotowany specjalnie dla ciebie do duchowej walki. Bo tak to już tutaj jest, że jesteśmy na polu, na polu bitwy. Dawid nie wziął zbroi Saula. I zwycięstwo nie zapewniły mu nawet te kamienie, które miał w torbie i ta proca, bo niektórzy tak myślą.
Wiecie, co on wziął na siebie? To, o czym wiele lat później pisał apostoł Paweł. Czy kiedyś zestawiłeś te dwa fragmenty? Że Dawid wziął na siebie pełną zbroję Bożą. Pełną zbroję Bożą. I w imieniu Pana poszedł z tym, co miał, na przeciwnika i go zwyciężył. Wziął niebiańskie uzbrojenie, o którym pisze Paweł w liście do Efezjan sześć, dziesięć, siedemnaście. W końcu bądźcie mocni w Panu siłą Jego potęgi. Obleczcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście w dzień zły zdołali się przeciwstawić i ostać, zwalczywszy wszystko. Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i oblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże. Znany fragment? Wszystko wiecie na ten temat? Nieważne, co wiesz. Ważne, czy masz ubraną tą zbroję. Ważne, czy jesteś w gotowości. Jesteśmy w centrum wojny, w centrum wojny o życie. Na pierwszej linii frontu. Może tego nie widzisz, ale ta walka trwa. Walka o ciebie, o twoje serce. Ubierz zatem pełną zbroję Bożą, byś mógł się ostać i wsłuchując się w rozkazy Jezusa, walczyć. Wiecie, od pewnego czasu ten fragment Bożego Słowa żywo pracuje we mnie. Codziennie o nim myślę, gdy wstaję rano. Wstaję, modlę się nim, sprawdzając, czy wszystko jest na właściwym miejscu. Tak mówię, wstając z łóżka do Pana. Czy wszystko jest na właściwym miejscu? Czy wszystko to mam? Dlatego zadałem wam pytanie, czy przypadkiem czegoś nie zgubiliście.
Czy macie wszystko? O czym pomyślałeś wtedy? Pewnie podstęp jakiś. Możesz zgubić wiele różnych rzeczy, ale jak pozwolisz sobie zabrać, skraść rynsztunek niebiański, oręż z nieba, to polegniesz. Nie pomoże ci nic. Tej zbroi nie powinno się w ogóle ściągać. Niektórym się wydaje, że będą tak ją ubierać codziennie. Ubierać i ściągać. Wiecie, zobaczyłem tą zbroję jako zupełnie coś innego niż wcześniej myślałem, że to jest. To nie jakaś ciężka, metalowa zbroja, która krępuje ruchy. To coś zupełnie innego. I mój przeciwnik, wiecie, próbuje nieustannie mi ją ściągnąć, okraść mnie z niej, odpiąć. Ale ja na to się nie, nie zgadzam. Jak to jest w twoim życiu? Ta zbroja, tak jak powiedziałem, to nie ciężkie żelastwo krępujące ruchy. To raczej ekwipunek takiego superbohatera. Kojarzycie? Który może dzięki temu wyposażeniu rzeczy niemożliwe. Wiecie, nie chcę waszych myśli kierować teraz na superbohaterów filmowych, ale tak to zobaczyłem. Wybaczcie, że tak mało biblijne to jest. Ale tak to zobaczyłem, bo nam się zbroja kojarzy z czym? Idzie taki, wiecie, ciężki, opancerzony i wystarczy go pacnąć samochodem i koniec. Techniki wojenne w tej chwili się zmieniły. Są zupełnie inne. Dlatego wierzę, że ta zbroja jest ukuta, jest stworzona z niezwykłych niebiańskich materiałów na ten czas i te warunki. To ekwipunek superbohatera, bo takim bohaterem jest dla mnie Jezus. Superbohaterem. I On to miał. I mówi, ty też to ubierz, mam to dla, dla, dla ciebie. Zatem modląc się, przepasuję prawdą mój pas. Modlę się przepasany prawdą. Prawdą o Bogu. Prawdą o Jego miłości do mnie i do innych ludzi. Mimo moich i słabości innych. Przepasany prawdą, która mnie wyzwala z egoizmu. Prawdą, która pozba- pozwala mi wzbić się ponad to, co przyziemne i małostkowe. Naprawdę, wiecie, tak rano mówię, Boże, mam, mam ten pas.
Moje myśli są w zupełnie innym miejscu. Nie myślę o tym, co mnie czeka w szkole. A tam nieraz niespodzianki, wiecie jak to w pracy. Chcę ci dzisiaj zadać pytanie. Czy masz na sobie pas prawdy? Prawdy o Bogu, o sobie i o innych ludziach. Prawdy przepełnionej miłością. Prawdy, która wyzwala z więzień, z miejsc smutku. Prawdy, która podnosi. Dziękuję również Bogu za pancerz sprawiedliwości. Ale wiecie, Jego sprawiedliwości. Sprawiedliwości Jezusa, nie mojej. Dzięki niej mam, wiecie co mam? Przystęp do Ojca. Dzięki w tym pancerzu mogę spokojnie podchodzić do Ojca. W tym pancerzu jestem chroniony. Mogę być święty i czysty. Przebaczać sobie i innym. On chroni moje wnętrze. I chcę ci zadać pytanie. Czy ubrałeś już pancerz Bożej sprawiedliwości, który chroni twoje serce? Które chroni twoje serce? Bo ono jest bardzo ważne. Teraz chcę ci powiedzieć taką rzecz. Czy wiesz, że możesz się położyć spać w butach? Czy kiedyś spaliście w butach? Nie? <laughs> Możesz położyć się spać w butach i wstać w butach. W butach gotowości głoszenia dobrej nowiny o pokoju. Nie będą ci one przeszkadzać w śnie, nie martw się. Nie będą przeszkadzać twojej żonie, twojemu mężowi. Rano po powstaniu, gdy wstaniesz na, gdy staniesz na nogi w gotowości i z pragnieniem powiedzenia komuś Ewangelii, będziesz prawdziwie szczęśliwy. Nie w strachu i lęku, ale z radością. Żadne inne buty nie dają tyle radości, satysfakcji i tak nie cieszą. Żadne inne buty. Dziewczyny, nie? Chociaż chłopaki niektórzy też. Żadne inne buty. Wszystkie inne buty bledną przy tych. Gdy masz je ubrane, non stop. Nie ściągasz ich wieczorem, nie, nie, nie zakładasz rano.
A może jednak podziałeś gdzieś ostatnio te swoje najlepsze, najwygodniejsze buty. Ktoś ci je tak po prostu zwinął i chodzisz w takich laciach, wiesz? W takich laciach chodzisz po domu, w takich dziurawych bamboszach chodzisz w pracy. Potem się dziwisz, że nic się nie dzieje. Możesz też zasypiać i budzić się z tarczą. Dzięki niej będziesz gasił rozżarzone pociski nieprzyjaciela, jak mówi Słowo Boże. Przetrwasz najtrudniejszy czas. Przejdziesz każdą ciemną dolinę. Przedrzesz się przez każdą mgłę, bo Bóg obiecuje, że mając tarczę wiary, trzymając ją w ręce, przetrwasz. Oprzesz się pokusie, a gdy zdarzy ci się zgrzeszyć, podniesiesz się z upadku i zgasisz oskarżenia. Podniesiesz się z upadku i zgasisz oskarżenia. Dzięki niej, dzięki tarczy wiary dokonasz rzeczy niemożliwych. Chcesz tego? Zatem rozejrzyj się. Masz ją w ręku cały czas? Czy zostawiłeś przed wyjściem? Albo jeszcze gdzie indziej? Chciałbym cię zapytać, czy trzymasz mocno w dłoni niebiańską tarczę wiary, którą ochraniasz siebie i innych, twoich bliskich, twoich współdomowników? Następnym elementem tej superzbroi jest hełm zbawienia. Chroni on moją głowę, zabezpiecza moje myśli. Mając go, chodzę w pewności zbawienia. Nie dam sobie tego zabrać, że jestem zbawiony. Nie pozwolę, by diabeł mi to ukradł. Chodzę w pewności, że nie jestem już potępiony, ale odkupiony. Ożywia mnie myśl, że w Chrystusie codziennie jestem ratowany, usprawiedliwiany i oczyszczany. Ten hełm chroni moje myśli, chroni moją głowę. I na koniec, moi drodzy, miecz ducha, czyli Słowo Boże. Czytam je codziennie. Rozważam, modlę się nim. Powołuję się na nie w różnych życiowych sytuacjach, bo ono jest żywe i skuteczne. Amen.
Ale nie wystarczy tylko wiedzieć o tym. To Słowo Boże toruje mi i oświetla drogę, a gdy trzeba, rozwala przeciwności na tej drodze. I uderzam, stukam nie jakby na oślep, nie jakby w próżnię, cytując Pawła, ale cios za ciosem, uderzenie za uderzeniem, aż, aż się przedrę, aż Bóg pozwoli mi przejść. Jest delikatne, a zarazem pełne mocy. Dlatego warto trzymać je w swojej dłoni. Powiesz, chcę tego ekwipunku. Chcę go mieć. Gdzie go znajdę? Wiemy, gdzie go znajdziemy? No na pewno nie na w w w kropka militaria kropka p l. Choć niektórzy może chcieliby. Na żadnej innej stronie internetowej. Znajdziesz je, znajdziesz ten ekwipunek w osobistej relacji z Jezusem. Gdy przyjdziesz do Niego, On sam będzie zainteresowany, aby cię wyposażyć, aby cię ubrać. On sam. To już nawet nie będzie do końca twoja sprawa. I tak właśnie od pewnego czasu codziennie próbuję robić przed Bogiem przegląd tego mojego Bożego ekwipunku. Wiecie, dobrze jest zacząć dzień właśnie w ten sposób. Spróbuj. Jeżeli masz problemy z przeżyciem w sposób Boży dnia, może spróbuj właśnie w ten sposób. Wiecie, oddałem się pod komendę Jezusowi. Kiedyś powołano mnie do wojska i tam spotkałem Jezusa. Myślę, że to nie było przy... i tam spotkałem Jezusa i to nie było przypadkowe. Dziś co dzień na nowo oddaję się pod komendę Jezusowi, Jezusa. On przydzielił mnie do takiej grupy szturmowej z Krapkowic, w której jesteście i wy. Wiecie, to jest niezwykłe. To jest wspaniałe. Także jestem Bogu wdzięczny, że nie jestem sam, że On jest moim dowódcą, że nie walczę swoją mocą, według własnego pomysłu, tylko razem z wami, ramię w ramię. Czekam i słucham Jego rozkazów.
Jesteśmy armią naszego Pana. Powołani, szkoleni i uzbrajani codziennie, na nowo, w sposób niezwykły, ponadnaturalny. Czy ty również słyszysz to powołanie? Jeżeli nie, to dzisiaj wierzę, Duch Święty robi to na nowo, kieruje swoje słowa do twojego serca. Wstań, zaciągnij się. W drugim liście do Tymoteusza dwa trzy możemy przeczytać wielką zachętę, którą apostoł Paweł kieruje do Tymoteusza. Drugi Tymoteusz dwa trzy. Weź udział w trudach i przeciwnościach jako dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Weź udział. Weź udział w trudnościach i w trudach i przeciwnościach jako dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Moi drodzy, największe bitwy jeszcze przed nami. Ale zwycięstwo należy do Jezusa. Amen. Jeżeli będziesz w Jego armii, weźmiesz Jego ekwipunek i nie pozwolisz, by diabeł go skradł, będziesz oglądał Jego zwycięstwa. Będziemy utrudzeni, będziemy zmęczeni, ręka, ręka nieraz będzie omdlewać, będzie burza w mózgu, ale On będzie zwyciężał. Wierzycie w to? Amen. Halleluja. Dlatego jeżeli zgubiłeś gdzieś po drodze swoją tarczę, miecz, hełm, pas, pancerz, podejdź do Jezusa. On ma wykute dla ciebie, stworzone w, nie, w niebiańskiej technologii coś nowego. Amen.